Znajdujemy się w Wojniczu przy obwodnicy Tarnów-Kraków. Spotkaliśmy tutaj pana Eligiusza Dworaczyńskiego, który prowadzi bardzo ciekawe badania. Panie Eligiuszu, proszę powiedzieć dla naszego portalu Nasz Wojnicz, co tutaj kryje ta ziemia?
No, z miłą chęcią dla portalu Nasz Wojnicz parę słów o archeologii powiedzieć. Żeby uściślić całą sprawę, jesteśmy, proszę Państwa, w miejscu jednego z większych stanowisk archeologicznych, które zostały zlokalizowane na terenach wokół Wojnicza. W naszej klasyfikacji to jest numer 34. Badane było prawie przez 2 lata przez krakowski zespół do badań autostrad przy okazji budowy obwodnicy wojnickiej w latach 2004-2005.
I szeroka dokumentacja z tego została.
Na tymże stanowisku wybadano oczywiście teren większy. Znaleziono ponad 2000 obiektów archeologicznych w postaci śladów po półziemiankach mieszkalnych, jamach gospodarczych, mnóstwo śladów po zabudowie drewnianej, nawet studnie drewniane, no po prostu wszystko to, co na stanowiskach wielokulturowych, ponieważ miejsce to zasiedlone było już od czasów neolitycznych, czyli powiedzmy gdzieś te 6000, ponad 6000 lat temu, do, można powiedzieć, do dziś, no ale archeologia kończy się zainteresowanie czystym średniowieczem, chociaż nie tylko, bo i ślady nowożytne bardzo ciekawie się tu przy okazji budowy obwodnicy udało zlokalizować, między innymi, jak Państwo pewnie pamiętacie, ślady po taborach wojsk polskich z XVII wieku w czasie bitwy pod Wojniczem ze Szwedami. Ale ponieważ teren ten był badany tylko w miejscu, gdzie wytyczona była obwodnica, czyli w tak zwanym pasie zajętości, cała pozostała część stanowiska jest jeszcze nietknięta łopatą archeologa. Znajduje się to po obu stronach obwodnicy, a część północna idzie aż do ulicy, no można powiedzieć do centrum Wojnicza, a południowa kończy się tu na załamaniu, jak widzimy, ponieważ dalej już znajdowało się duże jezioro. To jezioro było użytkowane przez parę tysięcy lat przez ludzi, którzy tutaj zamieszkiwali. Znaleziono część wyposażenia użytecznego do połowu ryb. No i być może, ponieważ badania są nasze, też będą się rozwijały w tamtym kierunku, uda się znaleźć właśnie więcej, może jakieś dłubanki, resztki jakiejś łodzi. Zapowiada się w każdym razie ciekawe. Ponieważ powstaje tu inwestycja dość duża, mianowicie kopalnia żwiru, W miejscu tegoż jeziora, o którym mówiłem, bo jest, okazuje się pod spodem bardzo dobre złoże, to inwestor, który podjął się tego wielkiego zadania, zlecił również badania ratownicze na stanowisku 34 w miejscu, gdzie będzie ingerencja w podłoże, mianowicie tam, gdzie będzie ciągi komunikacyjne zrobione i być może gdzieś jakaś rozbudowa zaplecza. To, co widzimy tutaj, to jest drogi miastowej. W tym momencie, znaczy w tym miejscu będzie ona zlokalizowana, ale ponieważ tak widać, przecina, znajduje się w miejsce obiektów archeologicznych, które musimy wyeksplorować, to też się w tej chwili tym zajmujemy.
Czyli można się spodziewać, że w Wojniczu mogą być jeszcze ukryte skarby.
No, z tymi skarbami różnie bywa, bo można się zastanowić, co jest tak naprawdę skarbem. W archeologii słowo skarb oznacza skupisko porzucone lub intencjonalnie schowane jakichś wyrobów. Mogą to być różne, najczęściej oczywiście metalowe, bywają również i z cenniejszych metali, ale no może być.
Może być to złoto.
No jakoś się niezwykle rzadko trafiają takie rzeczy. Ale skarbem również są jakieś brązowe skupiska, znaczy zbiór zapinek z czasu, powiedzmy, okresu wpływów rzymskich, czy jakichś grocików do strzał łuku, no i jakichś innych wyrobów codziennego użytku. Zdarzają się takie rzeczy. Nawet czasami skupisko fajnych wyrobów ceramicznych też można uznać jako skarb. Ale to oczywiście w ujęciu takim bardziej przydatnym archeologom. Natomiast skarb taki prawdziwego zdarzenia, o którym tak powiem, człowiek przeciętny myśli, no to musi być przypadek wyjątkowy. I w zasadzie w badaniach metodycznych niezwykle rzadko się to zdarza. Z reguły znajduje się takie skarby przypadkowo. Nie?
Także życzymy owocnych prac dla portalu Nasz Wojnicz. Jacek Filipek.
I oczywiście warto by jeszcze dodać, że materiały, które stąd zostaną, znaczy, które tu wydobyliśmy, a bardzo ładny materiał archeologiczny, po opracowaniu zasili zbiory Izby Pamięci Wojnicz.